Lubicie się bawić fotografią, a może szukacie czegoś, co wyróżni wasze zdjęcia z tłumu? Mam dzisiaj coś dla was. Jak wiecie, bardzo lubię fotografować obiektywami stałoogniskowymi, a do tego lubię sięgać też po ciekawe, takie nietypowe modele. Dlatego bardzo się ucieszyłem, gdy pojawiła się możliwość przetestowania jednego z ostatnich nowości od T T Artisan, obiektywu zwierciadlanego. Widzicie, zwierciadło z przodu. dwieście pięćdziesiąt milimetrów, tak, pięć sześć. Dlaczego to taki ciekawy obiektyw? A bo właśnie przy ogniskowej dwieście pięćdziesiąt milimetrów waży jedynie trzysta sześćdziesiąt gramów, ma jedynie sześć i pół centymetra długości, a do tego robi pączki. A właściwie to obwarzanki, bo nasze pączki nie mają dziurek. <laughs> To naprawdę fajna lędza. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam. Na początek zaznaczę, że dostałem ten obiektyw do zrecenzowania od T T Artisan, ale nie mieli oni wglądu ani wpływu na to, co Wam dzisiaj o nim opowiem. Jeśli Was ten obiektyw zainteresuje, no to zapraszam Was do linku w opisie. Prowadzi on bezpośrednio do sklepu T T Artisan. Wysyłają oni te obiektywy z Chin. Od razu chciałem też podziękować Wam za to, że subskrybujecie kanał, no bo dzięki Wam i Waszemu wsparciu mogę właśnie nawiązywać takie współpracę i testować takie ciekawe produkty. Co to są obiektywy lustrzane? Mają one bardzo specyficzną konstrukcję z wykorzystaniem luster, które odbijają właśnie kilkakrotnie światło wewnątrz obiektywu, no i dzięki temu całość może mieć bardzo, bardzo kompaktowe rozmiary. Oczywiście nie ma nic za darmo, bo odbywa się to kosztem jakości obrazu, więc no tutaj nie będę musiał Was specjalnie czarować, no bo ten obiektyw po prostu jest stworzony jako kompromis. No i jak jest z tą jakością? No powiedzmy, że jest używalna. Wszystkie zdjęcia, które zrobiłem, są wystarczająco ostre, żeby z nich korzystać, natomiast na pewno nie jest to demon ostrości. Jeżeli jesteście osobami, które szukają najnowszych, najbardziej ostrych obiektywów, to na pewno nie jest to obiektyw dla Was. Za chwilę zresztą obejrzymy zdjęcia, przekonacie się, że to jest coś, co Wam pasuje, ale najpierw zobaczcie, jak jest zbudowany ten instrument. Jest on łudząco podobny do pochodzącej z lat siedemdziesiątych Minolty o identycznych parametrach. No i bardzo fajnie, że T T Artisan w sumie wskrzesił ten model, bo on jest ceniony przez kolekcjonerów. No właśnie, jeśli chodzi o cenę, to te stare, kilkudziesięcioletnie Minolty można znaleźć w okolicach trzech i pół tysiąca złotych, a ceny tych dobrze zachowanych egzemplarzy widziałem, że dochodzą nawet do ośmiu tysięcy. Więc tysiąc sześćset złotych za ten nowy obiektyw od T T Artisan wydaje mi się całkiem dobrą ceną, więc myślę, że fajną niszę sobie znaleźli, no bo takie obiektywy z jakimś nietypowym obrazkiem zawsze znajdą swoich fanów. Obiektyw jest wyposażony w bagnet M czterdzieści dwa, co jest moim zdaniem bardzo fajnym wyborem, bo można go adoptować praktycznie na każdy system bezlusterkowy i myślę też, że to trochę zwiększy taką możliwość odsprzedaży później i uczyni go mniej niszowym. Akurat adapter M czterdzieści dwa warto mieć w swoim zestawie, no bo jest na niego tyle wspaniałych obiektywów, jak na przykład Helios M czterdzieści cztery, o którym mówiłem jakiś czas temu.
Ja mam jeszcze taki zwykły metalowy adapter na bagnet I F, jego montuję na przejściówkę I F R F. No i wszystko działa dobrze, chociaż myślę, że niedługo przesiądę się na taki dedykowany już adapter dla R F, chociażby dlatego, że w przypadku I F-a ten obiektyw dokręca się ćwierć obrotu za szybko, żeby zachować odpowiednie odległości. No i podziałka <laughs> ostrości wtedy ląduje z boku. No i są też takie pewne luzy przy założeniu. Na dedykowanym pod R F adapterze te wszystkie problemy znikają. Jeżeli macie inny system, to z pewnością znajdziecie dla niego adapter. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to mamy do czynienia z metalową konstrukcją. Ona sprawia bardzo solidne wrażenie. Obiektyw waży trzysta sześćdziesiąt gramów, ma długość sześć i pół centymetra i do tego około centymetrową osłonę. Pierścień ostrości chodzi z takim idealnym w sumie oporem i obraca się o pół obrotu. Muszę przyznać, że przydałaby się większa kontrola nad ustawianiem ostrości właśnie przy nieskończoności, no bo ten obiektyw ma bardzo płytką tą głębię ostrości przy przesłonie pięć sześć, której nie da się zmienić, więc no jeżeli chodzi o ostrzenie tak bliżej, to nie ma specjalnie problemu, ten zakres jest bardzo dobry, ale kiedy ostrzymy na elementy na nieskończoności, to czasami jest to problematyczne i trzeba wykonać kilka zdjęć. Jak już wspominałem, mamy tutaj odkręcaną osłonę, która właściwie chroni tylko przed uderzeniami, no bo trudno nazwać to osłoną przeciwsłoneczną. Obiektyw jest pokryty taką charakterystyczną piramidkową fakturą, właśnie na podstawie tego oryginalnego minoltowskiego obiektywu, ale zauważyłem, że jest ona dosyć szorstka i włożyłem na chwilę ten obiektyw z moim aparatem do plecaka, trochę takie, takie ziemniaki, i powiem wam, że się pogryzły. Mam tutaj uszkodzenia zarówno lekko na tych piramidkach, jak także narożnik aparatu, więc warto sobie do tego jeszcze dokupić jakiś pokrowiec, no bo nie ma go w pudełku, a rzeczywiście no ta faktura może się gryźć z waszymi innymi rzeczami w plecaku. Dla mnie to jest dosyć ciekawe, bo ja zazwyczaj te, te rzeczy tak trochę noszę luzem i pierwszy raz mi się zdarzyło, żeby tego typu uszkodzenia się pojawiły. No dobra, myślę, że za chwilę pokażę wam zdjęcia, ale najpierw chciałem was zachęcić do zapoznania się z Luminarem Neo, bo jest to bardzo ciekawa alternatywa dla Lightrooma. Można z jej pomocą uzyskać naprawdę świetne efekty, a przesiadka jest dość prosta, bo wiele narzędzi działa praktycznie tak samo jak w produkcie Adobe. Wiele osób wybiera również dożywotnią licencję, żeby nie płacić comiesięcznej subskrypcji. Płacisz raz i korzystasz z programu. Tutaj znajdziecie film z recenzją, na którym opisuję słabsze i mocne strony Luminara Neo. W opisie znajdziecie kod na dodatkowe dziesięć procent zniżki oraz linki do wersji, którą możecie testować za darmo. Także zapraszam i wracamy do materiału. Muszę przyznać, że bardzo dużo frajdy mi sprawiło fotografowanie tym obiektywem, ale pewnie się zastanawiacie, do czego można wykorzystać taki obiektyw na co dzień. Na pewno dużą zaletą tego obiektywu są jego małe rozmiary. No i świetnie się wpisuje w taką filozofię, którą ostatnio pewnie jesteście tutaj już zaznajomieni na tym kanale, czyli mniejsze obiektywy po prostu częściej mamy ze sobą. Więc To fantastycznie się spisuje. A tutaj dodatkowo możemy go zabrać tam, gdzie większość ludzi właściwie nie zabiera w ogóle takiej ogniskowej. A do tego nie zwracamy na siebie uwagi, bo nie bierzemy jakiejś wielkiej lufy, tylko właśnie mamy taki mały poręczny obiektyw i możemy sobie swobodnie fotografować, nie budząc sensacji. No i dzięki temu udało mi się fajnie sfotografować na przykład halę stulecia, bo zabrałem sobie ten obiektyw, gdy robiłem test tego naleśnika dwadzieścia osiem milimetrów. No i kiedy zrobiłem to zdjęcie dwudziestką ósemką, to zauważyłem, że bardzo fajnie światło się przelewa przez konstrukcję hali. Było widać właśnie tą konstrukcję w oddali. Zmieniłem obiektyw, ustawiłem się w osi symetrii, no i wyszło naprawdę fajne zdjęcie. No i dajcie znać, która wersja wam się bardziej podoba, czy taki kadr bardziej abstrakcyjny, ciasny, czy nieco bardziej taki szeroki, w którym widać całą kopułę i można jakby bardziej zrozumieć, co jest na zdjęciu. Od razu zerknijcie sobie tutaj na jakość, no bo tutaj wszystko jest poprawnie ustawione, jeżeli chodzi o ostrość. No i jak widzicie, nie jest to super ostre, ale jak najbardziej używalne i zwłaszcza jak to wydrukujecie, będzie to wyglądało bardzo, bardzo dobrze. Także to jest takie jedno zastosowanie, które jest bardzo fajne, czyli możecie robić zdjęcia z nieco innej perspektywy, takich, których normalnie byście nie mogli zrobić albo musielibyście specjalnie brać dużo większy obiektyw. Jak już pewnie też wiecie, ja bardzo lubię, gdy mam ze sobą tylko jeden obiektyw stałoogniskowy, wtedy mój umysł zaczyna oglądać świat przez ogniskową, którą mam właśnie zamontowaną na aparacie. No i w przypadku dwustu pięćdziesięciu milimetrów to jest bardzo ciekawe doznanie, no bo cały czas wpatrujemy się w dal i szukamy takich nietypowych kadrów. Tu macie kilka zdjęć najwyższego budynku we Wrocławiu, który dość często można dostrzec. No i w sumie miałem fajną zabawę szukając takich kadrów, chodząc po parkach w okolicy. Inną ciekawą cechą jest kompresja planów. Można naprawdę robić takie bardzo nietypowe tła, nietypowe zestawienia. Tak jak na przykład tutaj, gdzie fotografowałem przechodniów na tle budynków Ostrowa Tumskiego, też właśnie podczas tego testu dwudziestu ośmiu milimetrów. Także to jest pomysł na zdjęcie, który jeszcze będę planował nieco rozwinąć, bo jednak wtedy chciałem przetestować tą dwudziestkę ósemkę, a ten obiektyw po prostu założyłem z ciekawości. No i właśnie takie szukanie takich skompresowanych planów, takich nietypowych połączeń, ciekawych zestawień naprawdę jest bardzo fajnym, takim kreatywnym sposobem na fotografię. Oczywiście do tej pory o tym nie mówiłem, ale warto też polować na obwarzanki, bo ten obiektyw przez to, że ma właśnie te lustra, to ma właśnie bardzo ciekawe, bardzo specyficzne bokeh. One jest bardzo łatwo można je zauważyć. Jak tylko się pojawią jakieś jasne elementy, mamy jakieś światła, no to od razu się pojawiają. Tutaj macie na przykład zdjęcia, które zrobiłem podczas mojej ostatniej wyprawy z córką do zoo.
Także jak widzicie, nic nie musiałem specjalnie robić, te obwarzanki się pojawiają, natomiast no, jak to z dziećmi bywa, nie dała mi córka specjalnie porobić zdjęć, więc mam tylko kilka przykładów, ale zobaczcie, jak to wygląda. Kolejnym fajnym zastosowaniem są portrety i chociaż odległość tutaj od modelki była dość duża, no to mimo wszystko wydaje mi się, że parę takich zdjęć warto zrobić. Dla fotografów ślubnych te obrączki w bokeh to może być jakiś taki ciekawy pomysł na urozmaicenie sesji. I myślę, że takie zdjęcia warto mieć możliwość robienia, bo można sobie urozmaicić swoje portfolio. Na deser zostawiłem też kwiaty i zieleń, bo muszę przyznać, że bardzo mi się podoba sposób, w jaki ten obiektyw je rozmywa. No niemal jak na jakichś takich obrazach impresjonistów. I nawet bez tych obwarzanków, jeżeli ich unikniemy, to ta plastyka tych, tego rozmycia tła jest bardzo ciekawa i taka interesująca i zupełnie przeciwna do tego, co dzisiejsze właśnie obiektywy generują przy takich kremowych rozmyciach i wydaje mi się, że to może być ciekawe. Oczywiście jest to kwestia gustu, nie każdemu się to może spodobać, natomiast moim zdaniem na pewno da się z tego dużo ugrać, zwłaszcza jeżeli robicie jakieś portrety i chcecie mieć coś bardziej ciekawego. Tak samo zdjęcia przyrody, kwiatów, jakieś takie detale wychodzą bardzo, bardzo ciekawie. Oczywiście też dużo przyjemności z fotografowania tym obiektywem wynikało z tego, że to była pewna dla mnie nowość. Dzięki właśnie takim niewielkim rozmiarom zabrałem ten obiektyw w miejsca, gdzie w ogóle bym nie pomyślał o dwustu pięćdziesięciu milimetrach, no a do tego jeszcze te nietypowe obwarzanki naprawdę mnie zachęcały do eksperymentów. Dla kogo jest ten obiektyw? No to myślę, że to jest dla każdego fotografa, który lubi się bawić fotografią i trochę wychodzić może poza strefę komfortu, lubi pracować kreatywnie. Polecam też fotografom, którzy potrzebują obiektywu, który nieco wyróżni ich fotografię od innych, no bo ten obiektyw naprawdę daje wyraźnie inny obrazek i naprawdę myślę, że zdjęcia robione tym obiektywem urozmaicą nieco portfolio i może, mogą zainteresować nowych klientów. Z tym obiektywem jest też trochę tak jak z fisheye'em. Fajnie go mieć, chociaż całej sesji się nim nie zrobi, a i na wiele sesji się tego obiektywu nie zabierze. Zaskakująco ciekawe dla mnie są te możliwości fotografii ulicznej, która naprawdę mnie mocno, mocno zainteresowała właśnie w takim wydaniu. Może nawet patrzę na to bardziej na takie krajobrazy miejskie. Sam nie wiem. <laughs> Także trzeba się tutaj oczywiście liczyć z ograniczeniami, czyli mamy manualny fokus, niezbyt ostry, niezbyt kontrastowy obraz. No i tutaj mamy, pamiętajcie, stałą przesłonę pięć sześć, więc na pewno nie jest to obiektyw dla osób, które lubują się w najlepszym, najostrzejszym, najszybszym, najprecyzyjniejszym sprzęcie, no chyba że chcą sprawdzić coś zupełnie innego. Czytałem jeszcze o innych obiektywach tego typu i jest jeszcze alternatywa, którą można kupić, to jest pięćset milimetrów I tu nie chodzi o to, jakiego producenta, tylko że też często właśnie takie lustrzane obiektywy w pięciuset milimetrach są produkowane. Natomiast wiele osób poleca właśnie przynajmniej zacząć od dwustu pięćdziesięciu, dlatego że łatwiej jest z nim ostrzyć i robić zdjęcia z ręki, także jest to bardziej praktyczne. Dajcie znać, co wy o nim sądzicie. Czy wolelibyście kupić starą Minoltę, czy może byście się na coś takiego zdecydowali, a może macie jeszcze jakąś lepszą opcję? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli was zainteresował, no to polecam wam sprawdzić w opisie. Pamiętajcie, że ten link prowadzi do chińskiego sklepu producenta, no i on będzie z Chin te produkty wysyłał, więc liczcie się z tym, że tam jeszcze będzie V A T i jakieś minimalne cło. Generalnie sprawdźcie to sobie przed wysyłką. Nie zapomnijcie też sprawdzić Luminara Neo, do niego link i rabat również w opisie, a ja już będę się dzisiaj z wami żegnał. Dzięki za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!